Wiemy już o tym, że wracasz do Ryszarda Kowalskiego po, po półtora roku, prawie dwóch latach przerwy, to coś znaczy.
Eee, w sumie co? Mm, też to nie była taka totalna rozłąka, bo mimo to, że e, w jakimś stopniu przerwałem swoje starty na silnikach e, pana Rysia, tak jednak to też nie była taka stuprocentowa rozłąka, bo było dużo zawodów, gdzie gdzieś tam e, dalej używałem tych starszych jednostek. E, więc cały czas miałem silniki pana Rysia w warsztacie i w miarę możliwości, gdzie na przykład wiedziałem, że na tym silniku tu czy tu będzie dobrze, no to starałem się użytkować, ale w Ekstralidze mało co.
Ale w Ekstralidze praktycznie nie było tych silników, to co sprawiło? No właśnie, to co sprawiło nagle, że postanowiłeś przed tym sezonem powrót i, i jednak stawiasz bardzo mocno na, nie na Finę Rune Jensena, który był do tej pory twoim dostawcą sprzętu, a, a właśnie na Ryszarda Kowalskiego?
Mało co. Myślę, że takim mocnym, e, mocnym powodem to było, był finał e, dwudziestego piątego roku e, z Toruniem, gdzie pojechałem w finale na silniku, który wygrałem w sumie z Red Bull Juniorskich Asów, e, co właśnie pan, pan, pan Ryszard mi ten silnik stworzył.
Mhm. To już parę lat temu.
I on był, ten silnik był zbudowany na sezon dwudziesty czwarty, czyli tam przyjmijmy w okolicach marca ten silnik otrzymałem.
Mhm.
No i w zasadzie można powiedzieć, że się na niego po paru treningach, tam chyba jednych zawodach dosyć mocno nieudanych obraziłem i tak naprawdę do finału dwadzieścia pięć leżał w warsztacie.
Przez dwa sezony.
Przez, no można powiedzieć, że dwa, dwa sezony.
I na kluczowy mecz dwa tysiące, sezonu dwa tysiące dwudziestego piątego, bo to był przecież ten, który musieliście nadrabiać po pierwszym meczu w Toruniu. Ty się zdecydowałeś, że to jest ten silnik. Dlaczego? Dlaczego akurat ten?
Sytuacja była następująca, bo w sumie e, wtedy mieliśmy dwa albo trzy treningi przed tym finałem u, u siebie w Lublinie. I tak naprawdę można powiedzieć, że nie chciałem korzystać z przysłowiowej pomocy innych chłopaków w stylu, że on mi pożyczy ten silnik, ten mi pożyczy ten silnik.
Mhm. A były takie propozycje.
Bardziej tak, tak, tak. Były takie opcje, możliwości, że po prostu wszystkie ręce na pokład, pomagamy sobie nawzajem, ktoś ma problem, sprawdzamy, testujemy i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Ale jednak chciałem e, wyciągnąć wszystko, co się da z tych rzeczy, które mam, e, swoich.
Mhm.
Stąd też e, decyzja, że po prostu wszystko, co mam w warsztacie, bierzemy na trening, jeździmy, testujemy, sprawdzamy odrzucamy, e, zostawiamy i tak dalej.
Mhm.
I w zasadzie pojechałem naprawdę fajny, fajny, dobry trening na tym, na tym silniku. E, też na, na treningu mieliśmy telemetrię, więc jakby rzeczywiście sam fakt tego, że czułem, że to jedzie fajnie, to jeszcze rzeczywiście był ten rzeczywisty odpowiednik w post-, na, w postaci liczb czasów, e, jakby tego, jak szybko przyspieszam do wejścia w łuk i tak dalej.
Mhm. Mhm. Mhm.
I rzeczywiście to było powtarzalne. Więc mówię, no skoro tyle czekał, e, to chyba czas na to, aby zaryzykować i pojechać nim w meczu, nie?
Mhm. Okej. No ale Mateusz, to muszę spytać, miałeś okazję, jak sam mówisz, że były różne możliwości. Domyślam się, że mogłeś też, nie wiem, pożyczyć silnik Bartka Zmarzlika, czyli silniki, które wydają się sprawdzone, wydają się gotowe do jazdy. Nie, nie kusiło, żeby właśnie pościgać się na sprzęcie chociażby od Zmarzlika?
Mm. Nie kusiło ze względu na to, że na tyle, co też rozmawiam z Bartkiem, to jednak w jakimś tam stopniu mamy trochę inne potrzeby od swojego sprzętu.
Mhm. Mhm.
Więc po prostu yy, jakby doszliśmy do takiego porozumienia wewnętrznego, że no jest to bez sensu, że lepiej jak po prostu z, yy, zdecyduję na przykład, że ten i ten silnik wybieram na mecz i że po prostu Bartek mi pomoże go lepiej dostroić w tą stronę, yy, niż po prostu szukać.
Mhm. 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 A to znaczy, że się przejechał na tym silniku, ci coś podpowiedział?
Nie, ale po prostu stał na torze i każde gdzieś tam moje spostrzeżenie e, było z nim wymieniane, przez co też łatwiej w jakimś stopniu było mi dojść do porozumienia, tak?
Zmarzlik widzi więcej?
Bo
Faktycznie ty to, ty to poczułeś?
myślę, że tak.
Tak? Czyli to naprawdę było tak, że on z...
Tak. I na, myślę, myślę, że tak. Myślę, że naprawdę widzi czasami rzeczy, o których na przykład by się nie pomyślało, albo rozwiązania e, na dany moment, o których by się nawet nie pomyślało.
Mhm.
Rzeczywiście, rzeczywiście mojego doświadczenia tak jest.
Czyli nawet z boku, nawet z boku ci powiedział Mateusz, ja bym to zrobił inaczej i, i faktycznie ty to robiłeś tak i, i czułeś różnicę?
Tak.
Czyli, czyli to jest ta różnica, to jest ta magia Bartosza Zmarzlika oprócz umiejętności technicznych na torze.
Więc myślę, że tutaj pod tym względem to, ile on różnych rzeczy przetestował w swoim życiu i to, jak jednak czuję ten sprzęt, to pod tym względem tylko i wyłącznie patrzeć na niego i się uczyć, nie?
Ale to też może dlatego powrót do Ryszarda Kowalskiego, bo w przyszłym roku na tych silnikach Bartosz Zmarzlik, to wiadomo, będzie także Kacper Woryna w waszej drużynie, że, że jest więcej tych zawodników, że można właśnie zespołowo coś, coś więcej ustalić.
Mhm. Eee, Znaczy, to było taki, można powiedzieć, że gdzieś tam ostatni z argumentów, który po prostu też w jakimś stopniu poparł tą moją decyzję.
Mhm.
Wiadomo, pierwsza kwestia to to, że e, sam chciałem.
Mhm.
Później kolejna kwestia, że e, pan Ryszard i Daniel w głównej mierze też e, wyrazili chęć i e, po prostu pozytywny odbiór tego, że chcę, chciałem dalej jeździć, w pewnym sensie wrócić do ich silników.
Mhm. Mhm.
Więc wiadomo, na wszystko się składa dużo, dużo różnych kwestii, aspektów, które trzeba było przemyśleć. Ale e, ta kwestia e, na pewno też w jakimś stopniu zaważyła, ale to na pewno nie był jakiś tam główny priorytet.
No tak. Ale skoro jesteśmy odnośnie przy temacie testowania, to wiemy, że ty jesteś jednym z tych nielicznych zawodników, którzy jeszcze w październiku mieli okazję przetestować nowe opony, bo to będzie rewolucja. Wracają opony dętkowe, będą opony jednolite dla wszystkich, to są te opony dużo twardsze. No i właśnie, czy to jest rewolucja, czy to będzie wymagało od was zupełnej zmiany silników, ustawień, charakterystyki, będziecie się uczyć tego na nowo? Jak po tych testach ty, jakie masz przemyślenia?
Myślę, że po pierwsze słowo rewolucja to jest e, złe słowo.
Okej.
Myślę, że rewolucją to było, jak z dętek e, zaczęliśmy wszyscy jeździć na oponach bezdętkowych.
Okay. Okej.
To myślę, że to była rewolucja. Pod względem tak czysto technicznym to uważam, że jest to no, cofanie się w jakimś stopniu do, do może nie wiem, może nie lat dziewięćdziesiątych, ale no na pewno te kilka, kilkanaście lat do tyłu, tak?
Mhm. Mhm.
Bo jednak patrząc na inne dyscypliny motosportu, e, czy nawet wszystkie inne dyscypliny, gdzie jeździ się na kołach, a tutaj na przykład w głównej mierze bije do też kolarstwa, no to jednak wszyscy ma, mają bezdętkowe koła, e, nie mają dętek i tak dalej.
Mhm.
E, jakby nie było, też jeździliśmy już na tym przez ile, trzy, cztery ostatnie lata?
No ale, ale wiesz, jaki był argument? Bo argument był taki, żeby zmniejszyć koszty, żeby, żeby jednak nie wydawać aż, aż tyle, to się uda zrobić, one są wytrzymalsze,
Nie. Nie uda się tego zrobić. Chyba że po prostu rzeczywiście e, dętki, przepraszam, nie dętki, tylko opony będą tańsze. To jest jedyny, e, jedyny argument, jedyny argument za tym, że rzeczywiście te koszty będą obniżone.
a, a raczej będą.
A mimo, mimo wszystko jednak e, ciężko jest te koszty zmniejszyć ze względu na to, że każdy chce wygrywać, tak?
Mhm.
Więc automatycznie Każdy tak czy tak dalej będzie zakładał na każdy wyścig nowego kanta.
Mhm.
Co dwa wyścigi nową oponę. Przerwany wyścig po pół łuku, czy po jednym łuku, czy, na, czy po okrążeniu, to już w ogóle każdy tak czy tak będzie zakładał e, świeżą, świeżą stronę.
Hmm. Ale tańsza ta opona będzie. Ty już wiesz, ile będzie kosztowała?
Nie wiem, tylko gdzieś tam słyszałem, że ma być taniej, ale ile to nie wiem.
A jak, a jak bardzo zmieni...
Chyba że jest jakaś informacja, ale po prostu jeszcze o tym nie wiem.
Mhm. A jak bardzo zmienia się charakterystyka silnika? Bo o tym też wielu mechaników mówiło, że to może sprawić tak, że niektórzy będą musieli mieć osobne silniki na Grand Prix, gdzie będą opony dopuszczalne te starego typu, poprzednie, a inne silniki zupełnie na P G Ekstraliga, gdzie trzeba będzie jeździć w oponach dętkowych i, i właśnie tych dużo twardszych.
Mm, na pewno w sferę kwestii Grand Prix to nie wchodzę, bo tam nie będę jeździł, więc o tym nawet w ogóle, w ogóle nie, nie, nie chcę wspominać.
Mhm. Ale dużo się zmienia w twoim sprzęcie? Będzie musiało zmienić? Mhm.
E, na podstawie tego, co przejeździłem, też nie było to dużo, ale jednak e, na tyle dużo, że początek sezonu na pewno będzie ciekawy.
Mhm. Mhm.
Na pewno będzie ciekawy, bo e, jednak zmienia się odczucie motocykla. E, może to nie jest jakaś kosmiczna, kosmiczna zmiana, która spowoduje odwrócenie wszystkiego o sto osiemdziesiąt stopni, ale jednak na pewno nie będzie to jeden do jednego, tak jak działało wszystko wcześniej, tylko jednak na pewno ten pierwszy miesiąc jeżdżenia będzie trzeba poświęcić na to, e, aby jednak z powrotem dostosować swoje silniki do tego, żeby się czuć, się, się czuć dobrze.
Mhm. Czyli sezon, sezon przygotowawczy dużo ważniejszy niż w poprzednich latach. Że nie, nie będzie takich zawodników, którzy przyjadą na dwa sparingi tylko i...
Może tak być.
Tylko to będzie duże ryzyko później.
Może tak, może tak być. Tutaj myślę, że na początku to będzie w pewnym sensie wyścig, kto trafi szybciej w to, co rzeczywiście te opony y, będą potrzebować, tak?
Mhm.
Bo jednak jak y, jest dętka, to, to ciśnienie w kole też może być niższe, więc wiadomo, że ta opona inaczej się rozkłada. Eee, no i tak naprawdę sama kwestia startu i dojazdu do łuku i też wyścigu, e, to się wbrew pozorom naprawdę dużo, dużo zmienia, więc e, no, początek roku będą naprawdę solidne, solidne testy. Myślę, że to taki klimat F jeden nam wleci.
No. No jest, jest, jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało, ale faktycznie to będziemy obserwować.
<laughs> Te, testów.
Dla ciebie to będzie szczególny sezon, bo, bo wiem o tym, że to jest ostatni dla ciebie sezon w roli zawodnika U dwadzieścia cztery.
Mhm. Zgadza się.
No i właśnie, ty masz już jakiś plan na siebie, ty myślisz, że właśnie to jest ostatni rok w Motorze Lublin, że już jako senior nie masz szans, czy właśnie wręcz przeciwnie, ty uważasz, że, że idealnym jakby kontynuacją będzie to, że z zawodnika U dwadzieścia cztery staniesz się seniorem podstawowym Motoru Lublin?
Mm, na pewno fajnie by było.
Mimo wszystko, e, mimo wszystko tak czy tak e, nie podchodzę w ogóle do tematu, że na przykład wielu zawodników jest traktowanych jako takie przysłowiowe zapchaj dziury, e, że po prostu ta pozycja jest po to, aby przedłużyć e, ich jakieś tam szanse w jeżdżeniu, e, w jeżdżeniu dalej w Ekstralidze, czy na przykład też być mocną, e, mocnym zawodnikiem U dwadzieścia cztery w pierwszej lidze.
Mhm. Mhm. Mhm.
E, ja tak na przykład do siebie staram się nie podchodzić, e, bo myślę, że to akurat nie wpłynęłoby dobrze na gdzieś tam mój cały performance, że tak to określę. E, Staram się podchodzić do tego, że po prostu jestem tym zawodnikiem, mam swoją rolę w zespole. E, Myślę, że gdzieś tam mm, patrząc, nie wiem, chociażby nawet na, na podstawie średniej, bo to myślę, że jest taki naj, najbardziej kwestia, która najbardziej odzwierciedla realny, realny stan rzeczy pod względem robienia punktów i tak dalej.
Mhm. Mhm.
No to no ta druga, taka druga linia za, za liderami, myślę, że to jest, to jest na pewno rzecz, którą, którą byłem w stanie osiągnąć.
No ale dobra, to Mateusz, to kto twoim rywalem w takim razie z Motoru Lublin?
Wiadomo, chciałem lepiej, chciałem lepiej.
Bo któregoś z, wiem, ale któregoś z seniorów będziesz musiał zastąpić, jeżeli tak by miało nastąpić.
No.
To kto twoim rywalem? Fredrik Lindgren czy, czy może Kacper Woryna?
W sezonie?
Tak.
Każdy jest rywalem w jakimś stopniu. Tak naprawdę. Mimo to, że jesteśmy zespołem, to jednak, że rozmawiamy ze sobą, lubimy się i tak dalej, to jednak każdy ze sobą rywal-, rywalizuje.
Mhm. Mhm. Nawet w drużynie to...
To nie jest nic, nie jest żadnym odkryciem, bo jednak mimo wszystko każdy jedzie dla siebie w jakimś stopniu, tak?
No tak, ale...
Jedziemy dla drużyny, ale tak czy tak e, każdy gdzieś te punkty kolekcjonuje też na, na własne konto. Stąd e, ta rywalizacja, jak jest w drużynie, to myślę, że jest fajne.
Mhm. Czy u was jest moto, że...
Zwłaszcza jak jest to zdro-, jak jest to zdrowa rywalizacja. Znaczy, myślę, że to jest takie, nikt nie mówi o tym głośno, ale jakby taka mm, podświadome myślenie każdego sportowca, tak?
Mhm. Okay.
Ja nawet jak, nie wiem, idę na rower, idę biegać, to ja rywalizuję zawsze ze wszystkimi, nie wiem, w czymkolwiek, nawet potrafię w jedzeniu rywalizować podświadomie z kimś, kto siedzi obok, że zjem szybciej od kogoś, co już trochę jest mm, dziwne czasami.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ale w jakimś stopniu jest to fajne, nie?
No ale na pewno ta rywalizacja, patrzenie na wyniki indywidualne, musiało ci to wkurzać, że ja patrzyłem dziewięć razy, bo jeździ, jechałeś tylko w wyścigach nominowanych, tak na zawodnika, tak, sprawdziłem to dziewięć razy, jak na zawodnika, który Na osiemnaście, na osiemnaście meczów, połowę meczów, z czego sześć na wyjazdach, tylko trzy na własnym torze.
Dziewięć? Okej. Na ile? dwadzieścia na osiemnaście, no to połowa. Mhm.
No to musi denerwować, bo ty nie jesteś zawodnikiem, który zawodził, ty jesteś zawodnikiem dwudziestym czwartym, dwudziestym piątym zawodnikiem ligi ze średnią jeden osiem prawie.
Mhm.
Kończyłeś wiele razy z takim zawodem, że, że, że w innych drużynie bym pojechał, bo wielu jest zawodników słabszych, którzy jeździli w piętnastych biegach regularnie.
Eee, no. Z jednej strony tak, ale z drugiej strony też mnie to motywowało do tego, aby jednak robić tych punktów więcej w tych czterech biegach, które na pewno raczej bym pojechał.
Mhm. Mhm.
A w sumie chyba nigdy nie jechałem w tym roku mniej niż cztery.
Mhm.
Tak mi się wydaje, że tam nie.
Chyba że na początku, bo tam było...
Kurczę, nie pamiętam. Ale no przyjmijmy, że jednak no te cztery jechałem zawsze.
Mhm.
No to wiadomo, że później no, chciałem, aby tych punktów robić jak najwięcej.
Mhm.
Generalnie jak tą granicę tam tych dziewięciu, dziesięciu osiągnąłem w czterech wyścigach, no to rzeczywiście to było realne, abym pojechał w biegach nominowanych, tak? Raz pamiętam, miałem okazję jechać e, chyba w Gorzowie. Miałem okazję jechać bieg nominowany, ale chyba nie chciałem.
Okej.
Tylko nie wiem, czy to był rok temu, znaczy w zeszłym sezonie, czy dwa sezony w tył. Ale wtedy, e, wiesz co?
A czemu nie chciałeś jechać? Czułeś, że, że jesteś za słaby?
Nie. Chodziło o to, że byłem już po jakichś zawodach dzień wcześniej, gdzie też nie było łatwo pod względem torowym.
Mhm.
Mecz już w Gorzowie chyba był wygrany i już stwierdziłem, że nie, wiadomo, szansa jest na jeszcze jeden wyścig, ale jakoś nie czułem się, nie czułem się po prostu już dobrze, czułem się zmęczony.
Ale ostatecznie pojecha-, pojechałeś, tak?
Nie, nie pojechałem tego wyścigu.
Aha, czyli...
E, czułem się już trochę zmęczony i wolałem nie ryzykować, a wtedy też był chyba tor po deszczu albo coś w tym stylu.
Mhm.
E, ale nie pamiętam, czy to było rok temu, czy dwa lata temu. Ale już mniejsza z tym, e, co nie zmienia faktu, że zawsze to mnie tak starałem się przekuwać to na tą motywację, żeby jednak jechać ten, żeby jednak jechać ten wyścig, żeby być lepszym od, nie wiem, Dominika, Jacka czy Frediego, bo w zasadzie można powiedzieć, że to byli trzej moi tacy główni, główni rywali, ry, rywale, rywale e, o biegi nominowane.
Mhm. Mhm. No tak. Mhm.
Um, więc trzeba było tego punkcika chociaż mieć więcej.
A muszę zapytać jeszcze jedną sprawę, no bo to tak, nagłośnił, nagłośnił Kanał Plus twój konflikt z Bartłomiejem Kowalskim, we dwójkę jesteście z Tarnowa.
Tego punkcika mieć więcej, bo bonus się nie liczył. Mhm.
A znowu ostatnio wróciliście z kadry i z tego co wiemy, w jednym pokoju zostałeś umieszczony właśnie z Bartkiem Kowalskim.
Tak.
Rozumiem, że delikatnie przeklnąłeś, gdy się dowiedziałeś o tym, że taki pomysł mają władze kadry?
Eee, nie, w sensie jakby jesteśmy, to był czwarty sezon, czwarty obóz z rzędu, gdzie z Bartkiem mieliśmy okazję być razem w pokoju.
Okej. Czyli ktoś jest dowcipny.
Eee, znaczy, No, przyjm- o, inaczej, przyjmijmy, że tak. Co nie zmienia faktu, że było okej, normalnie. Myślę, że pogadaliśmy na tyle, że w jakimś stopniu sobie pewne rzeczy e, wyjaśniliśmy.
Bo wiesz, co on o tobie mówił, że chodzisz do mediów i płaczesz.
O, to gdzieś tam słyszałem, co nie zmienia faktu, że e, uważam, uważam, że po prostu ta rzecz mogła być od niego trochę w pewnym sensie na siłę wyciągnięta. Jeśli tak uważa, to okej, ale na przynajmniej na obozie było w porządku. Porozmawialiśmy o tym, co gdzieś tam zaistniało w tym roku, e, więc e, myślę...
Mhm. Czyli miłości nie ma, ale nie ma też złej krwi.
Nie, ale sporu, nie ma żadnego sporu. Myślę, że jest okej. W jakimś stopniu e, może słowo pogodziliśmy się to by było złe, bo tak naprawdę nie byliśmy pokłóceni, ale myślę, że sobie pogadaliśmy na temat tego, co było, czemu tak było, w sumie po co tak było i obydwoje doszliśmy do wniosku, że no to jest tak naprawdę bez sensu takie e, ciskanie się, że po prostu obydwoje, o inaczej, obydwoje więcej skorzystamy na tym, jak będziemy rywalizować ze sobą, ale w zdrowej rywalizacji.
Mhm. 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 No, bo ty o tym wcześniej mówiłeś. No, a
Dokładnie, więc e, myślę, że akurat ten obóz nam dużo dał.
jeszcze chciałem spytać, bo siedzisz w koszulce Red Bulla, dołączenie do takiego sponsora, to chyba jest jednak zawsze jakiś kamień milowy w karierze.
Wspólny.
Jak ty to traktujesz? Właśnie dla ciebie to jest osiągnięcie jakiegoś celu, utwierdzenie się w tym, że, że jesteś na tym najwyższym poziomie, czy podchodzisz do tego jak do każdej innej umowy sponsorskiej?
Eee, co mogę powiedzieć? Myślę, że to jest w ogóle inny klimat. Pod, chociażby nawet pod względem tego, gdzie siedzimy teraz.
Okej. Mhm.
Eee, tak naprawdę nie wiem, czy jakikolwiek inny, jakakolwiek inna firma, partner czy sponsor e, byłby w stanie zawodnikowi zaoferować e, takie możliwości.
Mhm.
E, więc e, myślę, że to tylko tak naprawdę i wyłącznie na mój plus, aby gdzieś tam coraz szybciej i mocniej progresować jako, jako zawodnik.
No właśnie progres to znaczy Grand Prix? Macie w umowie, że, że, że masz jeździć w Grand Prix, bo jak, bo jak sobie przypomnę tych ostatnich Polaków w stajni Red Bulla, to, to, to byli raczej uczestnicy Grand Prix, czy bracia Pawliccy, czy Jarosław Hampel, czy, czy dalej Maciej Janowski.
Nie, jeszcze, jeszcze nie. <laughs> Jeszcze nie.
Czyli, czyli to nie jest tak, że postawione jest zadanie dla ciebie, że w ciągu, nie wiem, roku, dwóch masz być w Grand Prix?
Mm, jeszcze nie, e, ale mimo wszystko chciałbym, chciałbym e, to uczynić e, aby w sezonie dwudziestym siódmym e, wszystko zrobić ku temu, aby jednak w tym Grand Prix wystartować.
Czyli dwa lata masz na to, żeby, żeby się zakwalifikować.
No sezon tak naprawdę, no w tym, no w tym roku musiałem się zakwalifikować, nie?
A czyli już w tym roku chciałem. A, ty, aha, czyli w tym roku, bo my zrozumiałem, że w dwa tysiące dwudziestym siódmym dopiero będziesz walczył o kwalifikację.
No. Oj, no jak dwudziesty siódmy się to przeniesie o rok, no to też to nie jest jakaś tragedia, tak? Co nie zmienia faktu, że w zeszłym roku byłem blisko, z perspektywy czasu dobrze, że byłem tylko blisko, a nie udało mi się wejść. Może to, to brzmi abstrakcyjnie, bo ktoś by mógł powiedzieć, kurde, no jeździsz na tym żużlu, jakby starasz się to, tamto, a jednak co ty w Grand Prix nie chcesz jeździć?
Nie byłeś jeszcze gotowy? Mhm. Mhm.
No właśnie uważam, że jeszcze jakbym na przykład teraz wszedł do Grand Prix, patrząc na to, że e, też w drużynie teraz ile mamy zawodników z Grand Prix? Trzech.
Tak.
Tak, więc przyjmijmy, że ze mną by było czterech. Gdzie no jeszcze tam trochę daleka droga była do tego. Mm, no to też by było sporo. A myślę, że jeszcze taki rok... O inaczej, jeszcze co jedna ważna rzecz. Jeździłem w tym roku w I M E, przepraszam, nie w I M E, w Seku.
Mhm. Seku. Mhm.
W Seku jeździłem w Mistrzostwach Polski. Myślę, że tam mogło być zdecydowanie lepiej.
Mhm.
Więc teraz na ten sezon mam taki cel, aby znowu awansować do tych dwóch imprez. Tam zdecydowanie pokazać się z lepszej strony, bo też myślę, że dużo błędów popełniałem takiego klasycznego żółtodzioba, e, takiego debiutanta, który czasami był szybki, miałem wszystkie narzędzia ku temu, aby wygrywać wyścigi, ale po prostu takim swoim trochę, no jednak małym doświadczeniem w takich, w takich zawodach, bo jednak porównując te imprezy do na przykład S G P dwa, no to no inny kaliber, tak?
Mhm. No tak. Mhm. Mhm. No tak. Mhm. Inny.
Mimo to, że ścigasz się tak naprawdę na co dzień z tymi samymi zawodnikami, czy w lidze duńskiej, szwedzkiej, polskiej, czy w innych e, zawodach, tak jednak sama świadomość, że już jeździsz w tym cyklu Mistrzostw Europy na przykład, no to jednak gdzieś tam to jest z tyłu głowy i myślę, że dużo, że tutaj pod tym względem na pewno mam jeszcze rezerwy.
Mhm. Mhm.
I jak w tych zawodach bym się naprawdę pokazał z fajnej strony, to wtedy naprawdę mogę e, poważnie, poważnie myśleć o startach w Grand Prix.
Mhm.